Cześć, nazywam się Joanna Flis i jestem psycholożką, psychoterapeutką i badaczką. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku postanowiłam odkryć, jak to jest żyć po dorosłemu. Często bowiem lubimy myśleć, że dojrzałość jest dla nudziarzy, którym bliżej do kapci niż do ciekawego życia. Czasem wydaje nam się, że dojrzałość bierze się z wieku, a nie ze stanu umysłu. Ja uważam zupełnie inaczej i właśnie dlatego w drugiej serii podcastu Madame Monday przekonam Cię, że dorosłość zaczyna się, gdy odkrywasz, że życie rozczarowuje, a dojrzałość, gdy mimo to potrafisz przeżyć je dobrze. Przeżyjmy zatem je dobrze razem, po dorosłemu. Ten podcast powstaje dzięki patronom na Patronite, a mnie znajdziesz na Instagramie i na Facebooku pod hasłem Psycholożka Joanna Flis. Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Madame Monday po dorosłemu. To jest drugi odcinek sezonu jesień-zima i dziś będzie o wierności, lojalności, zdradzie i o tym, jak kulturowe kleszcze czasem nie pozwalają nam być wiernym sobie i w zasadzie co promują takie społeczne przekonania na temat tego, czym jest wierność i bycie godnym zaufania. Ale zanim o tym wszystkim Wam opowiem, chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście, że słuchacie tego podcastu, że puszczacie go dalej, za to, że go wspieracie na Patronite, bo po prostu bez Waszego wsparcia on nie mógłby powstawać. Jeżeli macie ochotę wspierać podcast Madame Monday po dorosłemu i dalej ze mną poszukiwać odpowiedzi na pytanie o to, czym jest dojrzałość, to wejdźcie na Patronite, znajdźcie podcast Madame Monday i wybierzcie próg wsparcia. W zamian mogę Wam zaproponować uczestnictwo w grupie zamkniętej na Facebooku, gdzie razem z resztą patronów i patronek spotykam się w tej chwili trzy razy w tygodniu po to, żeby wprowadzać w ich życie i własne taki gram praktyki zamiast tony teorii. Tam będziemy zajmować się cały sezon jesienno-zimowy wprowadzaniem nowych nawyków, które będą poprawiać jakość naszego życia. A teraz do brzegu. Punktem wyjścia do mojego dzisiejszego spotkania z Wami jest wiersz. Bardzo nietypowo, bo rzadko kiedy na wiersze się powołuję, ale wiersz Zaproszenie autorstwa Oriah Mountain Dreamer to jest wiersz, który po prostu sam do mnie przyszedł. Wydawnictwo Co ja na to wysłało mi książkę pod tytułem Zaproszenie z takim malutkim zapiskiem: myślimy, że ta książka jest dla ciebie. I oczywiście się nie mylili, to jest książka, która jest wokół wiersza Ori razem z jej komentarzem. Podobno któregoś razu wróciła ona z imprezy, usiadła z kartką papieru i po prostu go napisała. Wiersz okazał się W krótkim czasie bardzo popularny, przede wszystkim ze względu na jego głębokie przesłanie dotyczące naszego ludzkiego życia, naszej autentyczności i tego, czym są prawdziwe relacje. Wiersz ten bardzo często zachęca czytelnika do głębokiego zastanowienia się nad tym, co naprawdę jest ważne w życiu i nad tym, co posiadamy, co osiągnęliśmy, kim jesteśmy i co to dla nas oznacza. I ja dzisiaj dla Was zajmę się jednym fragmentem tej książki, dokładnie kilkoma stronami, które uznałam za objawienie, jeżeli chodzi o dojrzałość. I mam takie wrażenie, że rzeczywiście tu z autorką spotykam się tak oko w oko, umysł w umysł i dochodzimy do bardzo podobnych wniosków. Ja czasami Wam już o tym opowiadałam, ale dziś zabiorę się za to bardzo dokładnie. A dokładnie <laughs> zajmę się dla Was fragmentem dotyczącym zdrady. Nie wiem, czy zauważyliście, ale od czasu do czasu umieszczam w internecie, na moim Instagramie albo na moim Facebooku takie wpisy dotyczące tego, że dojrzałość oznacza prawo do wycofania się z każdej umowy. Dojrzałość oznacza też prawo do zmienienia zdania i że zdolność do aktualizowania umów, które zawieramy, to jest właśnie przywilej takiego prawdziwego, dojrzałego umysłu. I mam takie wrażenie, że kultura, w której żyjemy, trochę nas do tego nie zaprasza. To znaczy my dalej jako ludzie fantazjujemy o tym, że człowiek na jakimś etapie swojego życia może zadecydować o swoich pragnieniach, uczuciach, celach, o tym, jak będzie żył na całe życie. Na przykład przysięga małżeńska jest takim zaproszeniem do podjęcia decyzji tu i teraz, często pod wpływem różnych emocji, sytuacji, miłości przede wszystkim, pragnę w to wierzyć, ale nie zawsze tak jest, do podjęcia decyzji i zobowiązania wobec kogoś na całe życie. Oczywiście jest to wspaniały motyw filmowy i doskonały motyw literacki, natomiast niekoniecznie fantastyczny motyw na życie, bowiem człowiek nie ma takiej zdolności przewidywania, kim będzie i nie ma to żadnego związku z jego honorem albo z jego dojrzałością. Wręcz przeciwnie, ma to po prostu związek z naszą ludzką naturą, która jest zmienna i często z naturą innych ludzi, ale w ogóle też z naturą świata, która się zmienia i z sytuacjami, które nas otaczają, które wpływają na to, czego potrzebujemy, jak widzimy świat, w czym chcemy zostać i w czym nie. Bardzo podobnie lubimy patrzeć na różne inne umowy, umowy dotyczące współprac, umowy dotyczące naszej obecności w jakimś miejscu, umowy dotyczące pewnych sekretów. No, generalnie szukamy w życiu ludzi godnych zaufania i mamy dość infantylną definicję tego, kto jest godny zaufania.
Autorka wiersza pod tytułem Zdrada pisze coś takiego. Często szukamy kogoś, komu mogłybyśmy zaufać bardziej niż ufamy sobie. Być może dlatego, że wiemy, jak często siebie zdradzamy. Wiele lat temu, gdy przyjaciółka naopowiadała o mnie kłamstw naszemu nauczycielowi, dowiedziałam się, jak rozpoznawać osoby godne zaufania. Przyjaciółka była dobrą i życzliwą osobą, ale często zdradzała samą siebie. Zaspokajała potrzeby innych, ignorując własne uczucia, porzucała kreatywne projekty, by zajmować się mężczyznami uzależnionymi od alkoholu, a jej nieumiejętność pozostawiania wierną sobie sprawiła, że nie była godna zaufania. Kiedy powiedzenie prawdy mogło oznaczać brak aprobaty ze strony osoby obdarzonej autorytetem lub władzą, przyjaciółka nie potrafiła tego zrobić. To jest taki pierwszy aspekt, nad którym warto się pochylić. Bardzo chcielibyśmy, aby osoby godne zaufania to były osoby, które bez względu na to, jakie mają potrzeby i pragnienia i w jakim miejscu są w życiu, dalej pozostawiali wierni umowie danej nam. Popatrzcie, cały koncept przysięgi małżeńskiej jest konceptem, który podpowiada nam, że drugi człowiek w relacji z nami ma porzucać regularnie siebie, bo tego wymaga umowa. To trochę przypomina więzy, a nie więzi. I to trochę przypomina wchodzenie w związek z kimś, o kim myślimy sobie, już nigdy nie będziesz nikim innym, już nigdy się nie zmienisz. A jeżeli się zmienisz, to tylko po to, żeby zaspokajać potrzeby wynikające z tej umowy, którą mi dałaś, dałeś. Bardzo podobnie jest wtedy, kiedy tworzymy z kimś jakiś projekt na przykład i umawiamy się na to, że to będzie nasz projekt życia, po czym cele życia drugiej osoby się zmieniają. I stoimy wtedy jako ludzie przed takim dylematem. Co jest ważniejsze? Definicja honoru, którą sobie jako ludzie stworzyliśmy, która polega na tym, że osoba honorowa nie wycofuje się z danego komuś słowa, czy ważniejsza jest wierność sobie, która mówi o tym, że osoba wierna sobie i dojrzała przede wszystkim nie porzuca siebie i dotrzymuje umów danych samemu sobie. A jedną z takich umów, które my ze sobą zawieramy i które są podstawą naszej godności jako ludzi, naszej wolności, naszej autentyczności, naszej dojrzałości, jest umowa, że będę brała pod uwagę to, co czuję, to, czego pragnę, to, czego potrzebuję, nawet kosztem tego, jak ocenią mnie przez to inni. Oczywiście, to nie jest taka definicja, którą należy brać jeden do jednego i nie zawsze to, co czujemy i czego pragniemy, zawsze jest ważniejsze niż to, czego pragną inni ludzie. Ale w kwestiach podstawowych jest równie ważne to, co obiecaliśmy innym ludziom. Równie ważne temu, co obiecaliśmy innym ludziom. Dlatego Oriah Mountain Dreamer pisze w swoim wierszu takich parę fantastycznych zdań. Pisze: nie interesuje mnie, czy historia, którą mi opowiadasz, jest prawdziwa. Chcę wiedzieć, czy jesteś w stanie kogoś rozczarować, by pozostać wierną sobie. I tu zbliżamy się do tej kwestii różnych postów na temat tego, że możecie zmienić zdanie, możecie wyjść z, ze związku, możecie zmienić swoje życie. Ceną zwrócenia się ku sobie jest często rozczarowanie innych. Jest e, przyznanie światu, że wybieramy siebie. W naszej kulturze, w której my żyjemy, przez wielu ludzi postrzegane jest to jako egoizm, egocentryzm, jako ta wredna baba, która zostawiła tego niewinnego mężczyznę, albo ten dupek, który odszedł od swojej żony. Często tak lubimy myśleć, bo nie żyjemy w kulturze, która podpowiada nam, żebyśmy traktowali podmiotowo przede wszystkim siebie. Żyjemy w kulturze, która mówi nam umowy społeczne, ocena innych ludzi, to jak na ciebie patrzą, to czy ciebie wykopią za granicę wioski, to czy się tobą rozczarują, jest ważniejsze niż ty. I to jest powód, dla którego gdy widzimy i oglądamy różne historie, między innymi w internecie, o tym, że ludzie odchodzą, zmieniają zdania, wycofują się, to jest jeden z powodów, dla którego ci ludzie są atakowani. To znaczy nagle pojawia się taka grupa strażników moralności, którzy mówią, nie masz prawa, jesteś potwornym człowiekiem, jeżeli to robisz. A ja sobie myślę jako psycholożka, dokąd to prowadzi? Bo potwornym człowiekiem jest chyba ktoś, kto regularnie zdradza samego siebie i traktuje siebie przedmiotowo, bo ta osoba będzie to też robiła całej reszcie. I o tym jest ta historia koleżanki. Koleżanki Ori, Mountain Dreamer, autorki tego wiersza, która najpierw zdradzała regularnie siebie, a potem okazała się też niegodna zaufania. Bo godny zaufania nie jest ktoś, kto nigdy nie wycofa się z żadnej umowy, którą nam dał, tylko godny zaufania jest ktoś, kto bierze odpowiedzialność za swoje uczucia, kto bierze odpowiedzialność za swoje potrzeby, kto bierze odpowiedzialność za siebie i potrafi siebie nie porzucić, nawet kosztem tego, że zdradzi kogoś innego, bo w pierwszej kolejności my mamy nie zdradzać siebie. Wtedy prawdopodobieństwo, że nie będziemy zdradzać innych ludzi, bardzo, bardzo rośnie, że będziemy z nimi uczciwi. I tu możesz się zorientować, że najbardziej godni zaufania ludzie to ludzie, którzy mówią prawdę nawet jak ona jest trudna. To ludzie, którzy nie zawsze dotrzymują słowa i mówią nam z jakich powodów. To ludzie, którzy rozumieją cenę, jaką mają zapłacić za bycie wiernym sobie. Są gotowi tę cenę ponieść i nie udawać, że ona nie istnieje. Jest trochę tak, że bycie osobą postrzeganą jako osoba, która nie dotrzymuje obietnic, jest pewnym rodzajem niewygody.
Nasza kultura wytwarza dla nas takie okoliczności, ponieważ rzeczywiście społecznie najbardziej opłacałoby nam się, gdybyśmy wszyscy byli bardzo przewidywalni, gdyby punktem odniesienia do naszych życiowych decyzji nie były nasze własne potrzeby i uczucia, ale właśnie te różne kajdany, umowy społeczne. Wtedy można by było wszystko przewidzieć. Wtedy rzeczywistość byłaby bardzo prosta do organizowania i wtedy rzeczywiście można by było taką niewierną żonę albo niewiernego męża zapiąć w te dyby na środku wioski i po prostu wychłostać, myśląc sobie, to jest okej, że karzemy człowieka za to, że postanowił być wierny sobie, bo przecież nam nie opłaca się, żeby ludzie byli wierni sobie. Jako społeczeństwo opłaca nam się, żeby ludzie byli wierni ideałom. Ideałom, naszym fantazjom, naszym naiwnym przekonaniom o tym, że możemy jako ludzie na dłuższą metę sobie coś obiecać. Ja jestem przekonana o tym, że największą wartością dojrzałości jest nie to, że my wierzymy, że my możemy sobie różne rzeczy obiecać i że to będzie stałe. Największą taką wartością dojrzałości jest to, że my wiemy, że wszystko jest zmienne i my jako ludzie też, i że możemy liczyć na odwagę cywilną, własną i innych, do tego, aby mówili nam, w jakim są miejscu, aktualizowali swoje potrzeby i uczucia i ponosili odpowiedzialność za to, co czują. Wtedy świat być może nie byłby taki pełen kłamstw i być może w ogóle zdrada by wtedy nie istniała. Byłaby tylko aktualizacja, zmiana decyzji, byłyby tylko repertraktacje, byłyby zmiany, a nie zdrady, bo nie musielibyśmy kłamać, oszukiwać, zdradzać, tak zdradzać naprawdę. Wtedy, kiedy nie bierzemy odpowiedzialności za swoje uczucia i potrzeby, tylko po prostu je zaspokajamy, udając, że wszystko jest okej. Wiersz toczy się w takim kierunku. Czy potrafisz znieść oskarżenie o zdradę, nie zdradzając własnej duszy? Bo przecież łatwiej jest oszukiwać i nie brać na klatę tego, że ktoś o nas pomyśli, albo napisze w internecie, albo powie sąsiad sąsiadce, że jesteśmy niehonorowi. A, to ta baba, no tak. Ona się nie nadaje do bycia matką, żoną, partnerką. To ten facet, no tak, on się po prostu okazał zwykłym tchórzem. Ja to bardzo często słyszę w internecie. A nie, no to ona była z nim przede wszystkim dla kasy, teraz to wiemy, bo go zostawiła, albo ona go wykorzystała. Od początku było wiadomo, że go nie kocha. Cały czas słyszę takie historie w internetach, takie komentarze, które są strasznie okrutne. I myślę sobie, dlaczego nie cenimy ludzi, którzy wzięli odpowiedzialność za swoje uczucia i postanowili zostać wiernym sobie, tylko ich tak biczujemy?
I wtedy przychodzi do mnie taka myśl, wiem dlaczego tak jest. Wiem dlaczego tak jest, bo kiedy ludzie zmieniają zdanie i ono nie jest nam na rękę, to to jest bolesne. Tak, ludzie od nas odchodzą, zostawiają nas, nie chcą z nami współpracować albo wieść już życia, zakochują się w innych ludziach. Ała, boli. Wolelibyśmy powiedzieć, że ten ból jest niesprawiedliwy. Wolelibyśmy uznać, że ten ktoś jest potworem, skoro zadał nam taki ból. No trochę daleko jest od bycia wiernemu sobie do potworności. To jest dość daleka droga. Ale wolelibyśmy takiego świata, w którym ludzie są godni zaufania, zgodnie z definicją, jaką sobie stworzyliśmy, czyli przewidywalni. Wolelibyśmy, aby nasz partner, nasza partnerka, nasi znajomi, nasi rodzice, nasze dzieci zawsze wybierali nas, żeby nie wybierali siebie. Wolelibyśmy taką egocentryczną wizję rzeczywistości, w której ludzie, jak nam coś obiecają, to będą regularnie porzucać siebie. Czasem słyszę takie opowieści o tym, że ktoś na przykład w trakcie związku małżeńskiego postanawia być bardziej wiernym sobie, uznaje, że nie chce już mieć życia seksualnego z partnerem, partnerką, bo nie czuje pożądania. Wiecie, często słyszę te opowieści i doskonale rozumiem tych ludzi, myślę sobie, no tak, tutaj coś się zmieniło. Ten człowiek zdecydował się nie przymuszać do bliskości fizycznej z kimś, do kogo nie czuje pociągu. Ale wtedy, kiedy się temu zaczynam przyglądać, na przykład sprawa jest publiczna, albo biorą w tym udział inni ludzie. Słyszę bardzo dużo takich komentarzy pod tytułem: jak tak można, tak się nie robi, a co to się nagle zmieniło, a pewnie jest ktoś inny. Tak, czyli cały czas mamy z tyłu głowy taką fantazję o tym, że jak ludzie się zmieniają i zaczynają być wierni sobie i temu, co czują, to że robią innym krzywdę. Owszem, często zmiany decyzji są krzywdzące. To jest bolesne. Ale czy wolelibyście, żeby ktoś, kto z wami jest, nie tylko nie był wierny sobie, ale też oszukiwał was, tylko po to, by zachować pozory, że jest okej i nie narazić się na ten społeczny gniew? W tym gniewie społecznym podtrzymują nas też takie kulturowe wzorce, czyli on zdradził, możesz mu zniszczyć samochód. Ona zdradziła, możesz ją najmniej wybrednie nazwać jak chcesz. Bo już nie jest człowiekiem, bo dehumanizujemy takie postacie. Warto się nad tym zatrzymać i zastanowić, dlaczego tak robimy. I ten fragment wiersza, o którym wam mówię, kończy się tak. Czy potrafisz być niewierna, a przez to godna zaufania? I to jest dla mnie piękna puenta. Czy potrafisz sięgać po wierność sobie, Wycofywać się z różnych umów i zmieniać zdanie, ponosić za to odpowiedzialność, ale być godną zaufania osobą, bo taka osoba jest przewidywalna, bo jak coś się zmieni, to nam po prostu o tym powie. Podobno jest tak, że zdradzamy siebie, gdy zaprzeczamy zmianom, które nas przerażają i utrzymujemy zewnętrzną iluzję, że nic się nie zmieniło. Gdy ktoś wskazuje nam zdradę, wszystko zaczyna się walić. Kiedy zupełnie zaprzeczamy czemuś, co się wydarzyło, szok wynikający z odsłonięcia tego może być przytłaczający. Czujemy się wtedy zaatakowani, oszołomieni, rozbici. Bardzo często wiele nas kosztuje powiedzenie prawdy na swój własny temat, bo kiedy uznamy tę zmianę w sobie, kiedy uznamy tę zdradę w sobie i weźmiemy odpowiedzialność za decyzję o zerwaniu umowy albo za to, że ktoś zerwał umowę z nami, to wtedy doświadczamy bólu utraty niewinności, pisze Oriah. Aby móc znów zaufać, musimy spotkać się z ciemną stroną niewinności, którą jest świadome utrzymywanie się w trwającej w zaprzeczeniu, odrzucającej, zbyt trudnej prawdy naiwności. Ciemna strona naiwności. Totalnie się z tym zgadzam. To znaczy możemy sobie budować takie narracje, że prawdziwy honor, prawdziwa miłość, prawdziwa umowa, prawdziwy, dojrzały człowiek nigdy się nie zmienia, nie wycofuje i zawsze poświęca samych siebie. Ale wtedy budujemy społeczeństwo takim, powiedziałabym, martyrologii, społeczeństwo uciemiężenia. Wtedy budujemy świat, w którym każdy z nas regularnie skazuje samego siebie, samą siebie na ogromne cierpienie porzucania siebie. I my siebie tak porzucamy już od dzieciństwa, zdradzamy siebie od dzieciństwa. Porzucamy niewygodne poglądy, bo nie są politycznie poprawne i nie wypada ich mówić, bo skupiałam się na związkach, ale możemy dotknąć wielu, wielu rzeczy. Porzucamy nasze ciała, poddajemy je różnego rodzaju opresyjnym zabiegom, żeby spełniały standardy, których oczekuje społeczeństwo. Porzucamy żarty, które nas śmieszą, ale nie śmieszą innych. Porzucamy upodobania muzyczne, literackie, różne, tylko dlatego, że no, być może są dla innych żałosne, śmieszne, niskie, dotyczą kultury popularnej. Porzucamy nasze marzenia, nasze pragnienia, nasze fantazje, nasze potrzeby. Porzucamy, bo w oczach niektórych ludzi realizacja tych wszystkich rzeczy może okazać się zdradą. Zdradą w związku, zdradą w pracy, zdradą w przyjaźni. Może się okazać, że jak tak sobie przeanalizujemy, to mamy tak dużo różnych nieaktualnych umów, Że nie ma miejsca na to, abyśmy coraz bardziej stawali się aktualną wersją siebie. Bo stare umowy i lęk przed tym, że ktoś nas uzna niegodnym zaufania, tak bardzo trzymają nas w ryzach, że nie mamy prawa się przekształcić. Umowy rodzinne co do tego, w co wierzymy, jak się zachowujemy, jak spędzamy święta, wakacje, jak wychowujemy dzieci. Umowy małżeńskie dotyczące tego, jak lubimy spędzać czas, uprawiać seks, jakich mamy przyjaciół. Umowy zawodowe co do projektów, które uważaliśmy za ważne, cenne, istotne, ale już nas nie kręcą. Umowy przyjacielskie dotyczące naszego zaangażowania w przyjaźń, która już nam nie służy. Mnóstwo możemy mieć tych umów i za każdym razem, kiedy sięgamy po wierność sobie i swoim aktualnym potrzebom, narażamy się na taki moment, w którym ktoś nas złapie za najbardziej bolesne miejsce i powie: i popatrz, jakim się okazałeś człowiekiem, okazałaś człowiekiem małym, niegodnym zaufania, niedojrzałym, nieodpowiedzialnym, tchórzem, takim kimś, komu nie można ufać na żadnym kroku. A tymczasem wiele opowieści, których ja słucham, opowieści gabinetowych o tym, że ktoś podjął decyzję o odejściu z małżeństwa, z pracy, ktoś wybrał siebie i zdecydował się na romans. Ostatnio usłyszałam takie zdanie, że romans to jest e, próba sprawdzenia, ile życia jest jeszcze w naszym sercu. Ja nie myślę sobie, że to jest super rozwiązanie na to, żeby sprawdzać, ile życia jest w naszym sercu, ale rozumiem, że ktoś e, chciał sprawdzić, ile tego życia w sercu ma i że czasem nawet taką wierność sobie możemy wybrać. I za każdym razem, kiedy słyszę tę historię, to mam takie poczucie, że ten człowiek doskonale wie pod spodem, że wybrał swoje dobro. I wszystkich dookoła tak strasznie to wkurza, bo wolelibyśmy, żeby inni wybierali zawsze nasze dobro, bo jesteśmy pod tym względem skrajnie egocentryczni. Dlatego nie pozwalamy na to innym, naszym bliskim, ale też obcym. A potem, jak przychodzi to do czego, to nie pozwalamy na to sobie. I najbardziej nas wkurza, kiedy trzymamy w ryzach innych, trzymamy w ryzach siebie, a obok nas jest ktoś, kto mówi, a ja zrobię po swojemu. I poniosę tę cenę i będę szczęśliwy. A jak nie, to chociaż spróbowałem albo spróbowałam. Nasza złość zawsze nam bardzo dużo mówi o naszych kajdanach, które nas trzymają, więc tym dzisiejszym odcinkiem bardzo Was namawiam do tego, żebyście zastanowili się nad tym, komu chcecie być wierni i na jaką wierność i komu pozwalacie innym ludziom. I myślę sobie, że wspaniale by było, gdybyśmy po prostu wszyscy mogli być uczciwi w relacji ze sobą, bo bycie wiernym sobie nie byłoby karane.
przez społeczeństwo, które nas otacza i innych ludzi. Bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie, a jak chcecie więcej tego wiersza i komentarza Ori też, bo tu jest bardzo dużo fantastycznych komentarzy, to sięgnijcie po książkę wydawnictwa cojanato. Książka nazywa się Zaproszenie. A na sam koniec przeczytam Wam cały wiersz. Nie interesuje mnie, jak zarabiasz na życie. Chcę wiedzieć, za czym tęsknisz i czy masz odwagę marzyć o spełnieniu pragnień swojego serca. Nie interesuje mnie, ile masz lat. Chcę wiedzieć, czy pozwolisz, by świat uznał cię za głupca za sprawą twojej miłości, marzeń i przygody, jaką jest twoje życie. Nie interesuje mnie, jakie planety masz w kwadraturze do Księżyca. Chcę wiedzieć, czy dotknęłaś głębi swojego bólu, czy życiowe zdrady otworzyły twoje serce, czy też skurczyłaś się i zatrzasnęłaś z lęku przed dalszym cierpieniem. Chcę wiedzieć, czy potrafisz obcować z bólem, moim lub swoim, nie próbując go ukryć, pomniejszyć albo złagodzić. Chcę wiedzieć, czy potrafisz oddać się miłości mojej lub swojej, tańczyć dziko, pozwolić ekstazie przepełnić się po koniuszki palców, nie mówiąc, jak ważna jest ostrożność i realizm i świadomość ludzkich ograniczeń. Nie interesuje mnie, hi- czy historia, którą mi opowiadasz, jest prawdziwa. Chcę wiedzieć, czy jesteś w stanie kogoś rozczarować, by pozostać wierną sobie. Czy potrafisz znieść oskarżenie o zdradę, nie zdradzając własnej duszy? Czy potrafisz być niewierna, a przez to godna zaufania? Chcę wiedzieć, czy każdego dnia potrafisz dostrzec piękno, nawet gdy nie jest ono ładne, i czerpać z niego siłę. Chcę wiedzieć, czy umiesz znieść porażkę moją oraz swoją i nadal stanąć nad brzegiem jeziora w srebrnej poświacie księżyca w pełni i krzyknąć tak. Nie interesuje mnie, gdzie mieszkasz, ani ile masz pieniędzy. Chcę wiedzieć, czy potrafisz wstać po nocy pełnej grozy i rozpaczy, poturbowanym i zmęczony, aż do szpiku kości i nadal zrobić wszystko, co należy, by nakarmić swoje dzieci. Nie interesuje mnie, kogo znasz, ani jak się tu znalazłaś. Chcę wiedzieć, czy staniesz ze mną w ogniu i się nie wycofasz. Nie interesuje mnie, co, gdzie, ani z kim studiowałeś. Chcę wiedzieć, co jest twoim wewnętrznym źródłem siły, gdy wszystko inne zawodzi. Chcę wiedzieć, czy potrafisz być sama ze sobą i czy w chwilach pustki naprawdę lubisz własne towarzystwo. Dobrego poniedziałku.